Cześć, witajcie w kolejnej recenzji wielkiej kolekcji komiksów Marvela. Tym razem zajmiemy się numerem 14, czyli Kapitanem Ameryką Zimowym Żołnierzem, część druga. Grzbiet komiksu prezentuje się właśnie następująco. Jeżeli chodzi o tył, tu również nie ma żadnych zmian, krótki opis i podane są też numery komiksów, z jakich zostały wyjęte fragmenty, cena 39,99. No i co my tu mamy? Można by było się nawet pomylić, że to jest pierwsza część komiksu. Ja szczerze się zastanawiałem, ale przecież potem wspomniało mi się, że nie mam przecież tomu 14, a tamten był chyba numer 10, 9, jakoś tak to było. Natomiast dopiero popatrzyłem się, jest, pisze Kapitan Ameryka, Zimowy Żołnierz, część druga i od razu poszedłem do kasy. Na początku mamy oczywiście komentarz dyrektora wydawniczego Panini i taką krótką scenkę, w której pisze, że album, wyostrzę wam, zawiera materiał opublikowany pierwotnie w Kapitan Ameryka. No i tu mamy te wszystkie numery, bla bla bla. No i to by było na tyle. Jeżeli chodzi o echa z przyszłości, to również nie ma wielkiego zaskoczenia. Wszystko wygląda tak jak w poprzednich komiksach, czyli powrót do poprzednich numerów, poprzednich serii. Ogólnie prezentuje się następująco ten komiks. Ogólnie średnio lubię Kapitana Amerykę, szczerze wam powiem. Ale zaraz swoje zdanie sobie... O właśnie. Tutaj mamy słów kilka o samym rysowniku. Nie wiem, dlaczego dali to zaraz na końcowej stronie, bo dlatego, żeby nikt nie robił <laughs> tego recenzji. Nie spoilerował. Tu mamy znowu coś o scenarzyście. Jeszcze tego do końca nie przeczytałem. Powiązania z Kapitanem Ameryką. Różne takie ciekawostki. Mamy również początki Kapitana Ameryki. No i oczywiście Kapitan Ameryka i Bucky w latach 50. oraz polecane lektury, czyli standard tego wydawnictwa. No i co tu mogę powiedzieć? Tom 14 kolekcji sprawia, że utwierdzam się w przekonaniu, iż moja komiksowa pasja potrafi jeszcze mnie pozytywnie zaskakiwać. Ed Brubaker i jego run w serii o Kapitanie Ameryce przejdą do annałów komiksowych bez dwóch zdań. Scenarzysta daje z siebie wszystko i czytelnicy otrzymują opowieść, która sprawia ogromną przyjemność. Czytam sobie od czasu do czasu oryginalne wydania zbiorcze tego komiksu i za każdym razem wciągają bez reszty.
Kapitan Ameryka jest dalej prowadzony po mistrzowsku, bo inaczej nie da się tego powiedzieć. Z jednej strony rasowy żołnierz, który wypełnia rozkazy, z drugiej strony ludzki bohater, który musi zmagać się naprawdę z potężnymi przeciwnościami losu. Dalej podoba mi się, jak jego umysł poddawany jest manipulacjom, które w tak dobry sposób wzbogacają całą historię. Solidnym punktem są tu polityczne rozgrywki głównego złoczyńcy. Jego maski sięgają naprawdę daleko i w końcu, gdy Steve zwraca się do urzędnika prezydenta, czuć powagę tych słów. Zimowy żołnierz, który stanowi centralny wątek Brubakera w tym tomie, spełnia swoje zadanie w ataku na Kapitana Amerykę. W końcu to, co łączy go z tym osobnikiem, jest w pewnym sensie nieodżałowaną porażką naszego bohatera. Mamy połączenie ataku emocjonalnego z tym czysto fizycznym. No jeżeli chodzi o dalszą część komiksu, no to tak, czytelnik delektuje się poznawaniem przyszłości zimowego żołnierza, który nie usłania różami. Dominująca w niej przemoc i to w taki sposób stała się tym, kim jest właśnie i przemawia do wyobraźni, przynajmniej mojej. Brubaker dobrze wkomponował w całą historię Ironmana oraz Falcona. Widać, już współpracują ze sobą od lat i naprawdę sceny walki z ich udziałem naprawdę przypadły mi do gustu. Kolejny raz scenarzysta skutecznie prowadzi Sharon Carter. Nie co tu dużo mówić, no widać, iż ma na nią pomysł i stanowi mocny punkt fabuły u boku Kapitana Ameryki. Nie jest tylko tłem. Wzbudza emocje i równocześnie potrafi rozmawiać z Kapitanem Ameryką jak równy z równym. Jednak to, co dla mnie jest świetnym dowodem na kunszt Brubakera, to oczywiście tworzenie wątków pobocznych. To króluje naturalnie Cynthia Schmidt i jej wybawca Crossbones. Nick Fury. Ten gościu nigdy się nie zestarzeje. W wykonaniu Brubakera jest cholernie dobrze prowadzony, no po prostu przez cały komiks tego scenarzysty. No i co tu dużo mówić. No Aleksander Lukin oraz Red Skull może i są głównymi złymi, ale ich takie machinacje nabierają tempa. To jednak dla mnie naprawdę geniusz. Brubakera opiera się na wątkach pobocznych, buduje napięcie i stanowi w ostatecznej walce wyborne danie, do niego można wrócić po prostu wielokrotnie. Od strony artystycznej Steve Epting oraz Michael Lark na przykład, może nie na przykładzie, ale po prostu, no nie wiem jak to nazwać. O, wywiązują się fenomenalnie. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą recenzję. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć.